Cześć, tutaj Zbigniew z kanału Jeste Biologie. W dzisiejszym materiale chciałbym się odnieść do filmu, który został opublikowany na kanale Zero. Tematem tego materiału było dokarmianie ptaków zimą i ja generalnie z większością tego materiału jak najbardziej się zgadzam, ale do jednej kwestii chciałbym się odnieść.
Słoninę nieśmiertelną dla sikorek, albo bardzo fajne są też takie gotowe kule tłuszczowe w siateczkach, przy czym no, tą siateczkę warto jednak zdjąć. Nie widziałem.
No więc o co mi chodzi? W 2013 roku naukowcy z Exeter opublikowali badania, które pokazały, że karmienie ptaków kulami tłuszczowymi może mieć negatywny wpływ na ich przyszły rozród. Badania te dotyczyły modraszki i mimo to, że te ptaki miały zdecydowanie większy dostęp do pożywienia zimą, dzięki temu, że umieszczano tam kule tłuszczowe, no to badania wykazały, że ich pisklęta już na wiosnę były mniejsze, lżejsze i miały mniejsze szanse na przeżycie. W tych badaniach posłużono się trzema próbami. Jedna to były ptaki niekarmione, druga to były karmione kulami tłuszczowymi, a trzecia grupa to były ptaki karmione kulami tłuszczowymi z dodatkiem witaminy E. Między tymi trzema próbami nie zaobserwowano różnic chociażby w czasie, kiedy przystępowały one do lęgów, czy chociażby w zajmowaniu budek lęgowych, no to pojawiła się jedna dość spora różnica polegająca na tym, że te ptaki, które były dokarmiane przy użyciu kul tłuszczowych, no to ich pisklęta były mniejsze, lżejsze i aż o 8% miały mniejsze szanse na opuszczenie gniazda. Im mniejsze i lżejsze piskle, tym oczywiście ma mniejsze szanse na przeżycie. Tutaj u piskląt 12-dniowych wykazano duże różnice w chociażby długości dzioba, czy generalnie, jak już wspomniałem, masie ciała. Dodatkowo wykazano, że jaja ptaków, które były dokarmiane kulami tłuszczowymi, no miały dużo mniejsze żółtka i również zawartość karotenoidów w tych żółtkach była mniejsza niż to miało miejsce w przypadku ptaków niedokarmianych. Naukowcy zaproponowali trzy hipotezy, starając się wyjaśnić, dlaczego takie zjawisko miało miejsce. Jedną z nich jest niepełnowartościowa dieta. No, ptaki karmione głównie, czy dokarmiane kulami tłuszczowymi, mogły mieć niedobory kluczowych składników odżywczych, co wpłynęło na ich kondycję podczas sezonu lęgowego. Druga, no to nazywa się to ekologiczną pułapką, czyli zimowe dokarmianie mogło skłaniać ptaki do większego wysiłku rozrodczego w miejscach, gdzie tak naprawdę nie było wystarczającej ilości pożywienia.
No i trzecia hipoteza polegała na tym, że ptaki, które generalnie zimy przeżyć nie powinny, no to tą zimę przeżyły i doprowadziło to do zmian w strukturze całej populacji i mogło w sumie ją nawet osłabić. Kule tłuszczowe możemy nabyć niemalże wszędzie, czy to w supermarketach, czy to chociażby w sklepach zoologicznych i no w sumie nic dziwnego, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że mogą być one szkodliwe, skoro nawet w czasopismach przyrodniczych czy tych o ptakach możemy znaleźć takie rady, żeby tych kul tłuszczowych używać zimą w celu dokarmienia ptaków. Badania, o których dzisiaj wspomniałem, trwały 3 lata, no i generalnie dotyczyły one populacji modraszki, która swoje lęgi wyprowadzała w lasach. Ale no tak naprawdę temat ten powinien być dużo bardziej zbadany, no bo nie wiemy, jak takie kule tłuszczowe mogą wpływać na inne gatunki ptaków, które z takich karmników często również korzystają. Tak podsumowując, no to liczba czynników antropogenicznego pochodzenia, które mają negatywny wpływ na sukces lęgowy ptaków, jest ogromna i w tej całej zupie, jaką stworzyliśmy dla tych ptaków, w której tak metaforycznie mogę powiedzieć, one się topią, no to również może być to, że są dokarmiane zimą w niewłaściwy sposób. Jeżeli mamy badania naukowe, które pokazują, że ten sposób, o którym dzisiaj mówiłem, ma negatywny wpływ, no to fajnie, jakbyśmy od tego powoli, może nawet nie powoli, ale w miarę szybko odchodzili. Także to byłoby na tyle. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.